Wybacz mi, żono, że Polskę ukochałem bardziej niż ciebie i dziecko, pisał w ostatnim liście do rodziny tuż przed rozstrzelaniem działacz obozu narodowego Stanisław Piasecki. Te słowa stanowią motto wystawy upamiętniającej polskich narodowców, którzy ponieśli śmierć z rąk nazistów.
W Miejskim Ośrodku Kultury została otwarta wystawa poświęcona polskim narodowcom, ofiarom drugiej wojny światowej. Zdaniem organizatorów ekspozycja powinna wzbudzać refleksję na temat dzisiejszej Polski.
Są to ludzie, którzy ponieśli męczeńską śmierć w obozach koncentracyjnych, którzy, którzy tak naprawdę stanowili elitę. W dwudziestoleciu międzywojennym ruch narodowy był tworzony przez arystokrację, przez inteligencję, był wspierany przez szerokie koła młodzieży akademickiej. I jedną z głównych zasług właśnie ruchu narodowego jest to, że nastawiało się na kształcenie nowych pokoleń Polaków, po to, żeby później nam wszystkim żyło się łatwiej.
Bohaterami ekspozycji są ludzie młodzi, dlatego też wystawa jest skierowana głównie do młodego pokolenia.
Warto właśnie skupić się szczególnie nad jedną tablicą, gdzie jest przedstawiona tak zwana Piątka Poznańska. Są to ludzie dwudziesto-dwudziestodwuletni, którzy tworzyli organizację, Narodową Organizację Bojową w Poznaniu. Byli to ludzie bardzo religijni, którzy zostali w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku aresztowani przez Niemców, uwięzieni w Dreźnie i tam ścięci toporem. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Ojciec Święty beatyfikował całą Piątkę Poznańską.